Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Gienek Loska rozbaka psi, gdy usłyszał, co ludzie robi dla niego. Gdy do mediów dotarła wiadomo, Gienek Loska w maju przeszedł wylew, a obecnie przebywa w piczce, fani byli w STRZ, nici. Agnieszka Stawicka, partnerka muzyka w rozmowie z wp.pl przyzna pomoc nadeszła dopiero po 11 godzinach. Rozmawiałam z nim na chwilę przed tym, co się stało. Wieczorem wyszedł na papierosa i z tego, co opowiadali mi później dziadkowie, nagle zakręcił się w kubko i upadł. W szpitalu, do którego go zabrali, nie ma chyba nawet rentgena. Muzyk dostał wylewu na Białorusi, gdyby z wizyt u swojej mamy, przypis. Potem przewieziono go do szpitala odległego o ponad 20 kilometrów, gdzie nie lekarze mieli nawet tomografu. Tam stwierdzili, na pewno jest w piczce insulinowej, wice pompowali mu przez 6 godzin glukoz, co oczywiście mu nie pomógł, bo ostatecznie zawieźli go do Baranowicz, odległych o 200 kilometrów, tam natychmiast zrobiono mu operację, która trwała 5,5 godziny. Acz nie to da bo 11 godzin, a wylew by bardzo rozległy. Sytuacja była te kreska taka, kreska E zainteresowała się nim policja, która podejrzewa ba, kreska M kreska E by pijany i dlatego upadł. Próbowa ba nawet nieudolnie go cuci. Nie by pod wpływem alkoholu, widziałam wszystkie jego wyniki krwi, opowiada Stawicka. Stawicka w wywiadzie dla Dzień Dobry TVN powiedziała, kreska E niebawem pojedzie na Białoruś, gdzie będzie próbowała przetransportować specjalistyczne kreska medyczne.
Zabierze tę kreska ze sop kamer, który nagra materiał dla kliniki Budzik, a ta poka kreska ego lekarzom. Wtedy w banie zapadnie decyzja, czy który z lekarzy pojedzie do muzyka, czy spróbuj przewieźć go do Polski. Na razie transport jest niemokreska-liwy. Jest niemokreska-liwy, dlatego kreska E dla niego K kreska DWSTRZS, to jest bardzo powa kreska na sprawa, mówi Stawicka w DDTVN. W rozmowie z dziennikarzami wyzna T kreska, kreska E dziet przed wizyt w studiu zadzwoni ba do matki artysty i poprosi ba, by ta przekazała mu słuchawkę telefonu. Loska by bardzo poruszony pomoc. Gdy usłyszał, kreska E tyle osób jest zmartwionych jego stanem zdrowia, otworzy oczy, a po policzkach SP by mu łzy, relacjonowa ba partnerce Loski jego matka. Loska jest obecnie u kreska w najl kreska ejszej fazie, piczki. Oznacza to, kreska E jest wiadomy i reaguje na to, co się dzieje. Jak pomóc Losce? K kreska D, kto chce wesprzeć leczenie artysty, mo kreska E to zrobi, przelewaj C pieniądze na konto Polskiej Fundacji Muzycznej, na numer 24 140 1977 0000 2634 0600 1019.